Dziś Lily, Mike i Alice wezmą udział w ekscytującym challenge'u sto warstw jedzenia. Jesteś na kanale KaZaZa. Zaczynamy! Wygląda na to, że uczestnicy będą musieli zacząć od brokułów. Spójrzcie, Alice dostała nasiona. Ciekawe, czy dobrze smakują. Zaraz się przekonamy. No raczej nie są zbyt dobre. Ale Alice ma pomysł.
Bingo!
Doniczka? Co ona zamierza zrobić? Chyba Lily i Mike czeka prawdziwa uczta. Najwidoczniej Alice postanowiła zasadzić nasionko. Cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gotowe. Przechodzimy do Mike'a. No nie każdy lubi brokuły, ale Mike ma odwagę je jeść. Mimo że za nimi nie przepada. O, Mike chyba coś wymyślił. Tak. Wypicie pysznej coli to świetny pomysł. Ale Alice ma swoje własne plany. Wow, zobaczcie, ile brokułów wyhodowała. Alice, będziesz musiała zjeść swoje zbiory. Nie jestem zachwycona. Trzeba było poprzestać na nasionku. Lily i Mike'owi robi się niedobrze od samego patrzenia na brokuły Alice. Nie wykręcisz się, Lily. Musisz zjeść swoją porcję. Ej, co ona robi? Próbuje wszystkich przechytrzyć. Ale Mike nie da się oszukać. Ma prawdziwy talent do łapania brokułów. Przykro mi, Lily, ale nas też nie oszukasz. Zjadaj to. Mike jest bardzo zadowolony ze swojej pracy. Tak, tak, musisz to zjeść. Smacznego. Brawo my. Wow, spójrzcie tylko, ile Twixów ma Mike. To wygląda bardzo smacznie. Lily, zacznijmy od ciebie. Lily ma tylko jednego batonika. Lily, Twix jest pyszny, ale po co go tak otwierać? Nawet Mike oberwał. Lily postanowiła zagrać na perkusji za pomocą batoników. Sprawdźmy, jak jej pójdzie.
Okay.
Ale chyba wpadła na lepszy pomysł. O Boże, czy to piła łańcuchowa? Mike i Alice są przerażeni i nie wiedzą, czego się po niej spodziewać. Wygląda na to, że Lily postanowiła pociąć swojego Twixa na małe kawałki. Mike i Alice też dostali troszkę czekolady, ale nie wyglądają na zachwyconych. Mają dosyć. Tymczasem Lily postanawia zjeść Twixa kawałek po kawałku, tak aby przedłużyć przyjemność. Mmm, no to wygląda naprawdę bardzo apetycznie. Smakuje rewelacyjnie. Co za chrupiące ciasteczka i pyszna czekolada. A co tam słychać u Alice? Ma więcej Twixów niż Lily. Pachną przepysznie.
I tak też na pewno smakują. Alice wpadła na pewien pomysł. Postanowiła użyć mleka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przykro mi, Mike. Dzisiaj obrywasz z każdej strony. Wow! Tylko na to spójrzcie. Alice zrobiła mleko czekoladowe. Zjedzenie Twixa i popicie go mlekiem czekoladowym musi być obłędnie pyszne. No palce lizać. Mike, twoja kolej. Chłopak dostał najwięcej Twixów, jaki zadowolony. Chyba coś knuje. Ciekawe, po co mu ten kask? Wygląda na to, że postanowił zbudować coś za pomocą Nutelli. Ciekawe, co to będzie. Co za zapach. Smaruje batonika czekoladą i robi jakąś konstrukcję. Wow, tylko spójrzcie, jaka wysoka jest jego wieża. No to będzie wymagało drabiny. O nie! Dziewczyny, co wy tam knujecie? Przestańcie! To się źle skończy. Ojej, przykro mi, Mike. Cała twoja ciężka praca poszła na marne. No to musiało boleć. Jak mogłyście, dziewczyny? Jak dobrze, że Mike miał na głowie kask. Co my tu mamy? Wow, żelkowe oczy. Współczujemy ci, Lili, masz tylko jedno. Mike znowu coś kombinuje. Ciekawe, po co mu ten ketchup? Chyba próbuje przestraszyć Lili. Zobaczymy, czy mu się uda. Ojej! Zadziałało! Jest przerażona! O nie! Oko trafiło prosto do Alice. Teraz się krztusi. Ale Mike chętnie jej pomoże. Gdzie jest oko? Odleciało do Stacy. No dobrze, że nie trafiło w was, nasi drodzy widzowie.
Oh, man!
Alice, spójrzmy na twoją porcję. No nie jest źle. Zobaczcie, z jakim apetytem ona je te żelki. Bierze kolejne. I skończyła. Już zerka na porcję Majka. Twoja kolej, Mike, pospiesz się. No co za szczęściarz. Znowu ma największą porcję. Tylko spójrzcie, z jaką przyjemnością on to zjada. Żelek za żelkiem.
No to jest rewelacyjnie pyszne. Lili prosi, żeby ją poczęstować. Jednak Mike nie ma zamiaru się dzielić. A co z Alice? Czy może ona coś dostanie? Też nie. Mike zjada wszyściutko sam. Ale co się dzieje? Chyba Mike zjadł za dużo i teraz wszędzie ma oczy. To będzie dla ciebie nauczka. Trzeba się dzielić, Mike. Wow, Pringles! Zobaczcie, ile dostała Alice. Mike ma tylko jedną paczkę, a Lily ma tylko jednego chipsa. Jednak jest bardzo zaradna i od razu wpada na wspaniały pomysł. Bierze szkło powiększające i pensetę. Porcja od razu wydaje się większa i łatwiejsza do wzięcia. Ale niestety w rzeczywistości nadal jest mała. Nie smuć się, Lili. Zrobiłaś wszystko, co mogłaś.
Oh, man!
Mike, zobaczymy, co ty masz.
Okay.
Jedno opakowanie. Już nie jest tak źle jak u Lili. Tylko jak to otworzyć? O! Mike ma chyba kilka pomysłów. Z pomocą piły. Co on robi? Ojej!
What?
Zobaczcie! Jak wysoko on podrzucił tą puszkę. I teraz chipsy lecą mu prosto do ust. Ale Mike zupełnie zapomniał, że to nie tylko chipsy lecą. I płaci za to wysoką cenę. Dziewczyny mają niezły ubaw. To było prawdziwe show. Alice, twoja kolej. No co za piramida Pringles. Jak łapczywie Alice je zjada. Muszą być naprawdę pyszne. Wygląda na to, że nie tylko Mike oberwał puszką po głowie. A tak się nie kończy. Ale Mike jest już odporny. Alice zjada Pringles tak niechlujnie, że pozostali nie mogą siedzieć spokojnie. Lily wpadła na pomysł. Wygląda na to, że od teraz tylko Mike jest pod ostrzałem. Ciężarówka? Co ona knuje? No co za zemsta! Piramida jest zniszczona. Ale niech ktoś pomoże Alice. A teraz przed uczestnikami Skittlesy. Wygląda na to, że Lily dostała tylko jednego cukierka. Ale to nic. Lily jest bardzo zaradna. Łatwo może coś wymyślić. Na przykład powiększenie cukierka za pomocą telefonu. No to genialne! Zobaczcie, jak duży jest teraz jej cukierek. Wygląda obłędnie pysznie. No i tak też smakuje. Prawdziwa uczta. Mmm. Mike, twoja kolej. Mike postanawia nie jeść swoich cukierków tak po prostu.
Bierze Sprite'a i wylewa go na swój talerz. Wow, no to jest piękne! Postanawia wypić wszystko przez słomkę. Właśnie w ten sposób. No i na końcu sam zjada cukierki. To musi być naprawdę smaczne. Wygląda na to, że Mike nie ma dość i postanawia wziąć porcję kogoś innego. Co on wymyślił? Ej, Mike, nie oszukasz nas! Nadeszła kolej Alice. Ile Skittlesów? Od czego by tu zacząć? To tak trudny wybór. Wygląda na to, że Alice postanowiła zostawić to losowi. Sprawdźmy. Na pierwszy ogień idą fioletowe Skittlesy.
Nice.
Ojej. Jak szybko ona to zjada.
Please.
Mike i Lily też mają na nie ochotę, ale Alice nie zwraca na nich uwagi. Dlatego Mike postanowił ją oszukać. Tylko spójrzcie na tego gigantycznego czerwonego Skittlesa. Wow! Wygląda pysznie. A to co? Patrzcie, w środku też jest mnóstwo cukierków.
Hey.
O rany! Nic dziwnego, że dziewczyny też chciały trochę. Ale tym razem Mike chętnie się podzielił. Subskrybuj kanał KaZaZa, aby nie przegapić równie ekscytujących i zabawnych filmików. Następnym razem będzie jeszcze śmieszniej. Do zobaczenia! Pa, pa!